Witam. Pierwszy filmik, sorry, że tak długo mnie nie było. Pierwszy filmik po powrocie do Polski. Jesteśmy już miesiąc i kilka dni. 10 lat w Niemczech i miesiąc w Polsce. Troszkę inaczej. No i wracają trochę wspomnienia. Jak to było. Troszkę Polska się zmieniła. Uważam, że na dobre. Jest bardziej otwarta na tę chwilę, którą zobaczyliśmy. Bardziej nowoczesna. Dość mocno w inną stronę, ale nowocześniej i pozytywnie ja jestem zaskoczony w stosunku do Niemiec. To jest, nie można porównywać nawet do Niemiec, to jest zupełnie inny świat, ale pozytywnie. Tylko że inny jak Niemcy, ale naprawdę pozytywnie. No i po miesiącu, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Ciach, pola. To są te pejzaże, za którymi ja tęskniłem. Wszędzie już gdzieniegdzie ściernisko. Tak wszystko już pokwitło. Można zbierać. Tęskniłem za Polską. Tęskniliśmy w ogóle z żoną. Jesteśmy mile zaskoczeni. Tęsknimy też za Niemcami. Generalnie nie może za Niemcami stricte, tylko za tym miejscem. Tak jakby je oderwać od Niemiec, to po prostu za tym miejscem. Mieliśmy tam wszystko poukładane. Nawet nie zwracaliśmy na to uwagi, ale to się tak jakoś w międzyczasie poukładało samo. Więc trochę tęsknimy za tymi miejscami, które znaliśmy, nad którymi codziennie bywaliśmy. Nocowaliśmy. No tutaj trzeba poznać na nowo. Jesteśmy w samym pępku praktycznie Polski. Przyjechaliśmy tutaj dla rodziny, tak jak wspominałem w poprzednich filmach. Jak to z rodziną? Pierwsza weryfikacja w ogóle planu <laughs> właśnie następuje dość mocno. Nie wszystko chyba, jak to się mówi, z rodzicami w wieku już prawie po 80 lat uda się ogarnąć tak, jakbyśmy chcieli. Choćby nawet z samą pomocą. Ktoś mówi, nigdy nie chcą pomocy i choć jesteśmy, to też nie chcą pomocy. Nic się pod tym względem nie zmieniło, ani naszej, ani reszty rodziny. Choć mieliśmy nadzieję, że się chociaż to trochę zmieni, no ale jesteśmy na miejscu. Będziemy przez chwilę próbować pracować. Jak się uda coś wypracować, o. Zobaczcie, jakie maki. Jak one się tam ciągną daleko. To będzie git, a jak nie, no to będziemy coś zmieniać.
Z takich ogólnych szkoła dla młodego, super sprawa. Ta prywatna szkoła okazała się strzałem w dziesiątkę. Te 3 tygodnie spędził w tej szkole bez ocen, ale normalnie jeszcze uczestnicząc w lekcjach. Praktycznie nie odbiega, niczym wręcz przeciwnie. Niemiecki praktycznie ma już tak jakby mógł, tak jak tutaj, nie wiem, za 3-4 lata dopiero może będą przerabiać, także angielskiego nie miał. Trzeba go trochę podkształcić, Leosia. A co? Mieszkanie, w którym mieszkamy, wynajęliśmy. No, miejsce fajne na takim osiedlu, ale mieszkanie się okazało trochę za małe. Trochę potrzebujemy większy metraż. Chyba trzeba będzie zmienić, poszukać coś. Siedzimy praktycznie od 5 tygodni, próbujemy to wszystko układać. Część rzeczy się już udało poukładać, część rzeczy nie. Sorry, mam dzisiaj rowerek, sobie tak śmigam. O, to akurat, dobra, to jakąś autostradkę czy coś robią, wracam. Także, o, akurat wieje, dostanę. Także część rzeczy się udało pozałatwiać. Część rzeczy jeszcze jest w trakcie. No i zaczynamy też powoli się rozglądać za możliwościami. Co nam się uda z pracą, czy z jakąś własną działalnością, czy z czymś ogarnąć. Nie wiem, czy się coś uda gdzieś z własną działalnością, czy od razu z pracą tutaj, no, ale coś zaczynamy rynek badać. Ale generalnie pewne sprawy się nie poukładały tak, jakbyśmy chcieli z rodziną. Dla nich tutaj przyjeżdżaliśmy, generalnie zmienialiśmy jakby plan na inne miejsce. I nie wiemy, czy dokładnie się uda choćby część tego, jak sobie wyobrażaliśmy. Jak to się mówi, wyjazd z mamą do lekarza, bo ciężko zorganizować transport, może na jakieś zakupy, może na coś pomóc, drewno kosić, skosić trawę, drewno porąbać. Im starsi, tym trudniejsi. <laughs> W domu poogarniać, <laughs> świeże rzeczy do lodówki kupić, kurczę, wywalić wszystko co stare za ścianka, ogarnąć temat ciągłych promocji i tych rzeczy z tych promocji. Rodzina. No zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.
Mamy nadzieję, że tak. Będziemy, tak jak mówię, przez chwilę próbować. Jeżeli wyjdzie, no to zostajemy. Plany z działką na razie się nie zmieniają. Jesteśmy w trakcie realizacji umów. Czekamy na potwierdzenia pewne. Także działka, tak jak będzie, tak jest, zawsze się okaże, czy na pewno będzie dobrą inwestycją. Później z czasem zobaczymy, czy będzie budowa, chociaż ja poszedłem trochę mocno z budową. Czekajcie, muszę się na chwilę zastopować. Dobra, jestem, bo mi tu kurzą, kurczę. Tak jak dalej wspominam o działce. Tak, z domem. Jesteśmy dość mocno już też zaawansowani z projektem, z tym, co potrzebujemy. Trochę popatrzyliśmy naokoło. Jestem po kilku rozmowach z osobami, które miałyby mi pomóc, podpowiedzieć, co i jak. No i dostałem kilka ofert zwrotnych tego, co jakiś czas temu wyceniałem, dosłownie, nie wiem, z 3/4 roku temu w domach modułowych. No i na dzień dzisiejszy, tak samo jak tutaj z kilkoma osobami już porozmawiałem o materiałach, o drewnie, o wkrętach, o zrobieniu płyty, o no wszystko, co jest potrzebne, tak? No to wszyscy jak budują na pustakach, czyli mokra robota, no to tam trochę potaniało. Tam trochę tylko potaniało. To z takiej firmy, już nie chcę mówić, bud, coś tam, ad, to na przykład dostałem ofertę, którą kiedyś wyceniałem, połącz. Pierczę. A tylko że my chcemy budować w technologii szkieletowej i z wykorzystaniem trochę innych rzeczy niż normalnie większość kupuje. Te same, nawet lepsze parametry mają, czy w izolacji, czy dach. Rozwiązanie zupełnie inne jak większość. Bez kalenicy, bez <laughs> reszty, bez pewnych rzeczy, które większość tu robi. Fakt, że ciężko było znaleźć architekta, ale generalnie i tak, i tak, no mamy trochę mniej drewna, niż gdybyśmy budowali taką tradycyjną metodą. No i dach mamy, no po prostu nie mamy tej belki poprzecznej trzymającej, bo mamy trochę inne rozwiązanie, ale za to więcej płyty, takiej sklejki eko drogiej mamy. No ale to się troszkę wyrównuje, gdyby zerknąć na ilość tego drewna, bo tu mamy tej płyty po prostu więcej, która jest jakby tym łącznikiem niż drewna, ale tak czy inaczej.
O 30 ponad procent <laughs> mam lepsze wyceny, jak mieliśmy. A domy, które wyceniałem rok temu, szkieletowe, po 500 tysięcy 480 w stanie, to teraz dostaję <laughs> oferty po 320, 350. Jest diametralna różnica i zupełnie inna forma jest kontaktu ze mną tych firm z domów modułowych. To jest... Także, ale my nie będziemy chyba robili modułówki, tylko firma, która stawia, albo tutaj pan, który stawiał domy od zawsze. Takie połączenie domu szkieletowego, jakiegoś kanadyjskiego z taką jakąś nowoczesną szkieletówką czy coś. Coś ala mała stodoła, ale prosta budowla. Także z domem zobaczymy. To tyle o budownictwie, bo nie o tym miała być mowa. W każdym razie jest w planach. Nie wiem, czy się uda, że będziemy to tutaj robić już teraz, bo jeżeli mielibyśmy tutaj siedzieć i też nie mieć kontaktu z rodziną takiego praktycznie co drugi dzień, tak jak to się mówi, tak jakbyśmy chcieli. I z wnuczek też mógłby być czasami przez dziadków odbierany, zabierany, gdzieś tam wspierany. Ale jak się tego nie uda i przez ciotki, a jak się tego nie uda zrealizować, no to niestety nie będziemy tutaj siedzieć, bo po co? Małe miasto, są możliwości, ale w naszych zawodach, w tym, co ewentualnie chcielibyśmy zmienić, no to chyba łatwiej będzie nam troszeczkę bliżej większych miast, większych aglomeracji może w ten sposób. No ja nie wiem, czy mi się uda. Chciałbym dążyć do tego, żeby ten rytm biologiczny sobie swojego życia i siebie wdrożyć. I widzę, że jest mi to potrzebne. Siedzę od miesiąca, tylko jem, piję, po prostu grilluję, odpoczywamy, jeździmy tu gdzieś coś w restauracji, tam, tu się z kimś spotkać na kawę, tutaj coś załatwić. Coś, jak ktoś czymś poczęstuje, to jest przytyłem 8 kilo niecałe. Po prostu masakra w półtora miesiąca. Po operacji ani śladu, także dobrze się mamy. Zobaczymy, jak będzie też z tym mieszkankiem, które mamy gdzieś tam, które gdzie zostawiliśmy. Na razie wszystko się fajnie zapowiada. Żona tak samo myśli o dosyć fajnych, dużych zmianach. Zobaczymy, dla niej jest istotne to, bo to akurat przy teściach jest, żeby zostać tutaj na miejscu. Więc pewne rzeczy troszkę inaczej postrzega jak ja. Ale pewnie dojdziemy do konsensusu jakiegoś wspólnego, jakichś dobrych rozwiązań, które zawsze gdzieś udaje nam się znaleźć i potwierdzić, że to są najlepsze rozwiązania. Potem życie je weryfikuje, ale tak czy inaczej.
Myślę, że do Niemiec na pewno nie wrócimy przez najbliższe kilka lat. Bez porównania. Życie tutaj jest, kosztuje prawie tyle samo. Nie wiem, my mieszkamy w małym mieście. Nie wiem, ile kosztują na przykład wynajęcie mieszkania w miastach, w których wy mieszkacie, ale w naszym mieście mieszkanie dwu-, trzy-, czteropokojowe to są kwoty, które się zaczynają od 1800-1900 zł plus czynsze, nie? No to masz też 500 euro, jak w małym mieście, a w dużym mieście już nie mówię. No. Koszt, sprawdzaliśmy też mieszkania w Warszawie na przykład. Jakbyśmy chcieli, bo akurat w Warszawie to nie, bo tam jest możliwość, tam mamy tak jakby mieszkanie, ale chcieliśmy mieszkać z 30 km pod Warszawą, 25, może 40, jest fajne, mnóstwo. Warszawa się tak rozbudowała, jest tak fajnie obwodnicami oklejana, że naprawdę takie mieszkanie 30-40 km to jest żaden problem. Nawet Google sobie nie daje rady, kurczę, z tymi drogami. Także to już bez, nie chciałbym tutaj jakby antyreklamy robić, ale naprawdę nie daje sobie rady. Tyle razy, co tam wkręciliśmy nie w ton. Ten jest po prostu po 5-6 różnych tych i on nawet nie ma tylu sformułowań. Skręć w drugi zjazd, które są dwa obok siebie, czy coś w tym stylu. No a są dwa i nagle. Także mieszkając jakby pod Warszawą, mamy więcej możliwości i bardzo dużo tych dzielnic właśnie podwarszawskich ma teraz bardzo duży w naszych zawodach, bardzo duży nabór, tak jakbyśmy chcieli u kogoś pracować, nawet dla urzędów miasta. Także bierzemy to też dość mocno pod uwagę, no ale wynajem mieszkania jest droższy niż to, które byśmy wynajęli w Niemczech, nie? Jakiś kosmos. Nie wiem, jak kosztuje mieszkanie w Berlinie, no ale tu w Warszawie i pod Warszawą za 3-4 pokojowe mieszkania, nie jakąś 60-metrową klitkę i z meblami jak z PRL-u, to naprawdę, to nie mówię o nowym budownictwie, nie? Tylko o takim, gdzie tam masz pusto, blok z 20-letni może, także już też chwilę funkcjonuje, więc już też nie jest najnowsze to wszystko, co tam w nim pomontowane, ale to jest kosmos. Także utrzymanie się tu w Polsce kosztuje tyle samo, co w Niemczech, przynajmniej za wynajem. Jedzenie, szczerze, to dla naszej rodziny w 3 osoby, to żeby ogarnąć jedzenie Tak jak ogarnialiśmy, tylko tam już my wiedzieliśmy, gdzie co kupować w Niemczech i część kupowaliśmy w sklepach internetowych, część zamawialiśmy nawet bezpośrednio ze sklepów w Polsce. Część w sklepach tych tam, gdzie tubylcy prowadzili, ale to wiedzieliśmy, że one są tak mocno poukrywane, dobre rzeczy po prostu sprawdzone i nieprzetworzone. To też nas wychodziło pomiędzy 500 a 600 euro, nie? Tu jest to samo. Też nas wychodzi na trójkę z jedzeniem, tylko że jeszcze nie mamy to do końca ogarnięte, więc część rzeczy kupujemy w takich zwykłych dyskontach. No, z tym, że staramy się dobierać już mało na jakieś masła, mleka już, no, mleka te takie dwu-, trzydniowe, no, staramy się to dobierać po prostu z dyskontu. No. Pieczywa nie jemy, mięsa mamy już dobrane z dwóch tutaj sklepów, gdzie naprawdę jest sprawdzone przez wiele osób i jest bez, część tych mięs w tym sklepie jest bez karmione po prostu takimi paszami, które nie zawierają. Ten droższe jest, no ale już coś tam się ogarnia, może tańsze gdzieś jakieś znajdziemy albo lepszej nawet jeszcze jakości. Jaja mamy też z dobrych dwóch punktów, trochę też droższe, ale 2000 minimum potrzebujemy na miesiąc. Na ten miesiąc, który teraz byliśmy, to potrzebowaliśmy 2000, nie licząc na samo jedzenie, nie licząc 2000 zł, nie licząc słodyczy. No a tam w Niemczech, no to jednak jak były jakieś słodycze dla Leona, czy jakieś kola, czy coś, on tam trochę takich pierdół też pije. No jako dziecko potrzebuje też nie odstawać trochę od innych dzieciaków. No tego tu nie brałem pod uwagę, bo szczerze mówiąc on na tyle kasiury ostatnio dostawał, tyle od ciotek, babci, że ma... Jak zaczął tu kolegom i koleżankom <clears throat> stawiać, to tylko setki znikały, nie? To oni tylko tu sklepik, tam sklepik, tam następny sklepik. Tych przyosiedlowych sklepików będę tutaj prowadził reklamę, ale to jest full. I tylko dzieciaki wskakują, tu jakąś Coca-Colę, tu jakiegoś tego, nie wiem, co to jest, tego frugo, tu jakieś ciasteczko, tu jakieś batonika, tu coś, takie kurna podstawowe na te trujące rzeczy, ale no co, wszystkie dzieciaki to jedzą tutaj, piją, no to i on przez chwilę. No do tego nie brałem pod uwagę w tych wydatkach, ale liczę, że gdzieś pomiędzy 2300, 2500 będziemy się mieścić. No to jest mniej więcej tyle samo. No.
500 euro, no to jest 2100-200 zł, nie? No. Także życie tutaj to samo już, ale u siebie. U nas, tu gdzie się urodziłem, urodziłem się w Polsce. Z każdym mogę pogadać, każdego mogę zaczepić. No w Niemczech fakt, że to jest duży plus, nikt ci nie wchodzi w twoje relacje, które masz z sąsiadami, z tym nikogo nie interesuje to, co masz u siebie w domu. To generalnie też, ale jakoś na razie jakoś życzliwiej. Może takich ludzi spotykam po drodze, życzliwiej mi się tutaj rozmawia. Fakt, że ludzie są w biegu, trochę większym jak w Niemczech, ale jak takich spotykam, to w ogóle nawet nie podchodzę zapytać, co tam, ile przejechaliście kilometrów rowerem. No ale jakoś na razie mi się podoba. Zobaczymy, co będzie za pół roku. Pewnie życie całkiem zweryfikuje już za i przeciw. Plany, może zmiana na większe miasto. Zależy wszystko, co się w ciągu miesiąca, półtora jeszcze wyjaśni z rodziną, czy będą chcieli, potrzebowali tej naszej pomocy, czy nie. Jeżeli tak, no to postaramy się, kurczę, im wyjść naprzeciw, bo taki był jakby powód też jakby tego wybrania tego miejsca. A jeżeli nie, to poczekajcie chwilkę ten. O, pauza. No dobra. Chwilę się przejadę jeszcze. No, a jeżeli nie będą chcieli, będą potrzebowali naszej obecności tutaj, czyli nie będą wykazywali chęci zapytać nas, co tam u nas słychać, czy zadzwonić, czy cokolwiek, permanentnie, no to nie ma co się męczyć, bo to nie ma to już znaczenia, można się czasami przez WhatsAppa skontaktować, może nawet lepszy kontakt będzie. I tyle. A tak jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni Polską. Fakt, że weryfikują nam się plany dotyczące tego, jak będziemy załatwiali pewne rzeczy. Ze znalezieniem pracy, czy nie wiem, nawet akurat wynajęciem mieszkania w naszym miasteczku jest ciężko. Ale to tak samo było tam, gdzie mieszkaliśmy. Zderzenie jest może z inną rzeczą. Ja akurat z tego nie korzystam, ale żona korzysta. Wzięła sobie ten trzymiesięczny zasiłek, który jej się należał, bo ponad 5 lat czy tam 6 lat pracowała u jednego pracodawcy. Miała nawet niezłą pensję, więc Pomyślała, że sobie to weźmie, ale zderzenie, bo jak rozmawialiśmy poprzednio kilka lat temu z kilkoma osobami, no to jakoś ten urząd pracy niemiecki na przykład lepiej funkcjonował. A teraz ciągle i to ciągle wzywają ją na jakieś wideo rozmowy, ciągle musi dosyłać te same dokumenty, nic nie jest klepnięte, tak jakby za wszelką cenę jakby tutaj chcieli odepchnąć, czy mieć możliwość, że komuś jakieś pieniążki należą. Dostała jakieś wyliczenie, które jest w ogóle niezgodne, policzyli jej tam, nie wiem, tylko 12 dni, ja coś im się nie zgadza ciągle, już 5 czy 6 razy, mówię, to reklamowała, ciągle oni dosyłają za to coś nowego. Także wygląda mi to trochę dziwnie, jakby nie chcieli w ogóle z tego wyjść. A wiem, że kiedyś było to tak, że z miłą chęcią urzędy pracy pomagały. Urzędy polskie akurat w tym małym mieście, musiała się tutaj jakby zarejestrować i potem do urzędu wojewódzkiego to jechało. To urząd ten tutaj to jest koleżanka koleżanki, kolegi, koleżanki kolegi. I tak jest i pieniądz, jest i trochę możliwości, ale to jest dla swoich porezerwowane. Tutaj to widać trochę rzeczy, które wychodzą właśnie. Ale my z tego nie będziemy korzystać generalnie, bo to nie tędy droga. To ten dla takich osób, które chcą sobie tam, potrzebują, nie wiem, zrobić jakiś kurs makijażystki albo nie wiem, czy założyć małą firmę, to tak. No, a reszta? Zobaczymy. Miesięcznie potrzebujemy na życie z tym wynajmem, z jedzeniem, ze wszystkim. Myśmy jeszcze szkoły nie było. Około 5000 zł. Na tę chwilę. No ale fakt, że dużo jeździmy, dużo, dużo potrzebujemy na paliwo. No i część to jest jedzenie, część to jest wynajem, a reszta to jak się kawkę dziś u kogoś wypije, to już nie nasze koszty. Akurat tak ostatnio się zdarzało, no bo musieliśmy wychodzić do ludzi, a nie oni do nas, więc... A w Polsce wszędzie cię zaproszą na kawkę. Nie ma tak jak w Niemczech. Tutaj wszyscy cię chętnie witają, chętnie z tobą porozmawiają, usłyszą, co masz do powiedzenia. Także i tak sobie kulam się teraz w takim razie do domu. Taka szybkie podzielenie się.
Z tego miesiąca w Polsce. O. Myślę, że za jakiś czas nakręcę coś kolejnego. Jeszcze trochę mamy teraz wakacji. Dobre półtora miesiąca. Musimy coś zaplanować. Nie chcemy nad morze jechać, bo to w sezonie to nie wiem, chyba mija się z celem. Może jakieś Mazury zrobimy do znajomych tam, albo tutaj na razie krążymy trochę wokół jezior, trochę nad Wisłę. I tyle. Może trochę relacji dam z odwiedzin tych miejsc. Może zrobimy całą rodzinką. Coś moja żona wspomina, że może by też się włączyła. Ja to nie robię tak dla jakiejś oglądalności, ja tam ani reklam nie mam włączonych, niczego. Tylko tak, bo może komuś się to kiedyś przyda. Taka historia. Dobra, życie jest piękne, tylko trzeba się nauczyć z niego korzystać i żyć nim w pełni. I nie dać się wciągnąć, bo mnóstwo takich, co by ci tą energię chcieli zjeść i powiedzieć nie, bo tak się nie da. To jest największe kłamstwo. Wszystko się da. Tylko się nie obżerajcie, bo ja wróciłem, byliśmy na coś w stylu keto, a tu przyjechałem, chciałem wszystkich tych swoich specjałów, które pamiętałem i od teściowej trochę, i tu coś ze sklepów, i tu coś z jakiejś cukierni, tu lodów, tego wszystkiego. I 8 kilo plus od razu, bez pieczywa. Trochę alkoholu, trochę... Jezus. Dobra, wszystkiego dobrego. Do następnego. Bez wypadków dotarliśmy i jak na tę chwilę to jesteśmy bardzo szczęśliwi. Nie możemy się doczekać przyszłości. Do usłyszenia. Hej.